Cześć! Zapewne zastanawiacie się, kto obok mnie tak dobrze się prezentuje i nie mówię tutaj o termorobotach firmy iCoook, tylko o Patrycji.
Dzięki za miłe wprowadzenie. Przedstawię dzisiaj dwa nowe termoroboty iCoook.
Ten pierwszy model?
Jest to Termorobot iCoook Plus, idealny dla rodziny, wyróżnia go przystawka do krojenia w kostkę. Drugi model jest to iCoook Pro, jedyny termorobot na rynku, który posiada moduł Air Fryer. Gotujemy pysznie i zdrowo, bo bez tłuszczu.
Patrycja, ja już się nie mogę doczekać gotowania.
Zacznijmy od tradycyjnej sałatki jarzynowej. Przygotujemy ją szybko i sprawnie dzięki programowi automatycznemu Krojenie w kostkę.
Domyślam się, Patrycjo, że skorzystamy z tego akcesorium, o którym wcześniej wspominałaś.
Dokładnie tak. Czy możesz je zamontować?
Pewnie, spróbuję.
Wybierz na ekranie automatyczne programy.
Wybieram.
Program Krojenie w kostkę.
O, jak dużo tu programów.
Start i gotowe.
Dobra, no to zacznijmy krojenie. Patrycjo, produkty są idealnie pokrojone w kostkę i fantastycznie nadają się do sałatki jarzynowej. A zajęło nam to ile?
15 sekund. A więc wystarczy dodać groszek, majonez, przyprawy i sałatka gotowa. A teraz czas na krewetki na ostro. Przygotujemy je z wykorzystaniem termorobota iCoook Pro z modułem Airfryer. Wybierz w aplikacji przepis krewetki na ostro.
Ok, wpisuję w aplikacji krewetki. Szukaj. Jest przepis krewetki na ostro.
Zwróć uwagę, że możesz wybrać, ile porcji potrzebujesz.
Ok, mogę to regulować. Widzę, że są 3, 4, 5 i tak dalej. Mogę sobie zmieniać. Automatycznie ilość składników się zmienia.
Masz również informację, jakich akcesoriów potrzebujesz użyć do tego przepisu.
Tak, jest tutaj ten air fryer, o którym wspominałaś. A też widzę, że mogę sobie dodać do listy zakupów te produkty, które są potrzebne do przygotowania tego przepisu. Fantastycznie. Nie pamiętam, żeby krewetki kiedyś wyszły mi tak dobrze.
Gotowanie z iCookiem jest tak dobre, że znajomi pomyślą, że na imprezę zamówiłeś profesjonalny catering. A teraz czas na nieodłączny element każdej imprezy, czyli...
Koktajl.
Dokładnie tak. Z pomocą iCooka przygotujesz wiele różnych napoi, w tym smoothie, koktajle oraz drinki.
Ok, rozpoczynam.
W mojej ocenie potrawy wyszły rewelacyjnie. Patrycja, dzięki serdeczne za przedstawienie produktów.
Potrawy, które dzisiaj przygotowałeś, to zaledwie mały wycinek możliwości iCooka. Wybierając dowolny model iCooka, masz dostęp do książki kucharskiej zawierającej setki pomysłów na imprezy. Zobacz, jak wyglądają inne dania przygotowane przez iCooka.